Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom.
Nasza tu obecność to jest nie tylko poparcie dla reformy. Nasza tu obecność to jest obrona naszej suwerenności.
Runą, runą i pogrzebią stary świat.
Wymiar sprawiedliwości nie podlega kompetencjom Unii Europejskiej. To jest nasze suwerenne prawo. To, co robią urzędnicy unijni, to jest nadużywanie prawa. Oni nie mają prawa ingerować w ustrój wymiaru sprawiedliwości. I nie macie prawa! Nie macie prawa! Nie macie prawa! Nie macie prawa!
Bez sprawiedliwych sądów, bez uczciwych sądów nie będzie wolności. Dzisiaj sądy są narzędziem cenzury. Proszę sobie wyobrazić, że w ostatnich dwóch głośnych rozprawach odmówiono mi prawa głosu w sądzie. Tego nawet nie robią na Białorusi czy w Rosji. Tam przynajmniej udają. Nie ma nic gorszego niż złodziej w todze. Bo ci ludzie mieli wymierzać prawo, a nie je łamać.
Koledzy, czas dokończyć ten proces, który zaczęliśmy 40 lat temu. Przez nasze pomyłki trwało to tak długo. Ale musimy doprowadzić ten marsz do końca, do mety i do zwycięstwa. Wrzucenie kartki do urny to nie jest tylko nałożenie obowiązków na naszych wybranych przedstawicieli, ale to jest również przyjęcie obowiązków przez każdego głosującego. Obowiązku, że on nie wysyła kolegi na wysuniętą placówkę i na ataki. To jest przyjęcie obowiązku, że przez cały czas kadencji będziemy stali za nim na tyle blisko, żeby ci, których delegujemy do Sejmu, rządu, na najwyższe urzędy państwowe, czuli naszą obecność i czuli nasze wsparcie. Jeżeli będziemy Utrzymywali to poparcie, to nasi będą zwyciężać na każdym polu. W Warszawie, w Brukseli. Profesor Strzembosz nas oszukał w 1989 roku, mówiąc, że sądownictwo samo się oczyści. Otóż sądownictwo nie może się samo oczyścić, bo nie ma do tego żadnego prawa. Człowiek nie może się z bagna czy z szamba sam wyciągnąć za włosy. Proszę Państwa, kilka dni temu stworzyliśmy pierwszy raz sytuację, która sądownictwu daje okazję do samooczyszczenia się. Sejm uchwalił ustawę, prezydent ją podpisał i to jest pierwsza okazja, żeby sądownictwo mogło się oczyścić, bo ma się za co chwycić, ma ten uchwyt i może się z bagna wyciągnąć.
40 lat temu uczestniczyliśmy z Państwem Gwiazdami w wielkim strajku w Stoczni Gdańskiej. Andrzej upominał się tam o praworządność i dzięki właśnie tysiącom, milionom później uczciwym Polakom wywalczyliśmy powstanie Solidarności. Gdyby wtedy ktoś powiedział, że w wolnej Polsce będzie obowiązywała zasada obrony skorumpowanych sędziów, to zostałby uznany nawet nie za agenta, a po prostu za wariata. 40 lat później postkomunistyczne media ogłaszają Kwaśniewskiego najlepszym prezydentem w historii III Rzeczpospolitej. Te same media ogłaszają najwybitniejszym autorytetem Adama Michnika. A Adama Strzembosza i profesora Matczaka autorytetami prawniczymi. Dziś wariatami mają być ci, którzy nie godzą się iść drogą targowicy pod dyktando agenta Bolka i agenta Donka. Precz z komuną! Tak.
Szanowni Państwo, w stulecie cudu nad Wisłą i w 40-lecie cudu Solidarności musimy obronić wolność i demokrację w Polsce. Mamy demokratycznie wybrany parlament, mamy patriotyczny rząd, mamy praworządny Trybunał Konstytucyjny, mamy obowiązek wybrania prezydenta Andrzeja Dudę na drugą kadencję. Niech żyje Polska!
Niech żyje! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!